On zawsze tam był, milczący, niosący ciężar, którego nie mogłeś sobie wyobrazić. Przez długi czas wierzyłeś, że pewne rzeczy po prostu się wydarzyły, że to były twoje wybory, że los narysował niewidzialne linie. Ale istniała dyskretna obecność, cień troski. Ktoś, kto kłamał, kto ukrywał, kto zniekształcał całe historie, tylko po to, byś był chroniony. To kłamstwo nie było małe. Nie było to coś błahego. Był to mur wzniesiony między tobą a bólem. A teraz stopniowo pęknięcia zaczynają się otwierać, pozwalając prawdzie wypłynąć jak woda powstrzymana przez lata. Zaczynasz rozumieć, że nic nie było tak proste, jak się wydawało. On opowiadał różne historie każdej osobie dookoła. Stworzył wersje, kształtował wspomnienia, ukrywane fakty. Wszystko po to, abyś nie został dotknięty przez to, co mogłoby cię zniszczyć przed czasem. To kłamstwo nie było okrucieństwem, było tarczą, nie było oszustwem, było poświęceniem. Najbardziej niepokojące jest to, że nigdy się tym nie wychwalał. Nigdy nie szukał uznania. Nigdy nie prosił o wdzięczność. Wolał być postrzegany jako wadliwy, jako sprzeczny, nawet jako fałszywy. Tylko po to, byś pozostał cały. Teraz wszyscy to widzą. Uczucie jest dziwne. Mieszanka szoku, bólu, zrozumienia, a nawet wdzięczności. Bo zdajesz sobie sprawę, że to nie była obojętność. To była troska. To nie było opuszczenie, to była ukryta ochrona. A mimo to rana kłamstwa otwiera się w tobie, przynosząc nieuniknione pytanie, czy naprawdę było konieczne tyle ukrywać? Umysł próbuje się opierać, ale serce już wie. Są chwile, kiedy prawda, jeśli ujawniona zbyt wcześnie, nie buduje, niszczy. On o tym wiedział. Wybrał noszenie ciężaru. Wybrał bycie źle interpretowanym, oskarżanym, odrzucanym, tylko po to, byś mógł iść naprzód bez ciężaru, którego nie mógłbyś znieść w tamtym czasie. Czy przeżyłeś coś takiego? Czy odkryłeś, że ktoś zniekształcił rzeczywistość, aby cię chronić? Jeśli tak, napisz tutaj: musiałem to usłyszeć. Jego milczenie teraz mówi głośniej niż wszystkie słowa, które usłyszałeś do tej pory. Zaczynasz odwiedzać stare wspomnienia, sytuacje, w których wydawał się niespójny, sprzeczny, nawet niesprawiedliwy. Nagle wszystko zaczyna się składać. To nie była niespójność. To była strategia. To nie była oziębłość. To była niewidzialna troska. To zrozumienie pali, bo choć przynosi ulgę, również niepokoi. Zdajesz sobie sprawę, że zostałeś oszukany, ale nie po to, by cię pomniejszyć. Zostałeś oszukany, aby cię chronić. I to otwiera wewnętrzną szczelinę, którą trudno zamknąć. Może część ciebie chce skonfrontować, żądać, domagać się wyjaśnień. Ale inna część już rozumie, że on nie będzie mógł wyjaśnić wszystkiego, bo wyjaśnienia nigdy nie będą wystarczające, aby oddać ciężar niesionej samotnie bólu, który powinieneś był znieść ty. I pytanie odbija się echem. Ile razy on płakał w milczeniu, podczas gdy ty wierzyłeś, że wszystko jest pod kontrolą?
Ile nocy nie spał, przechowując prawdę, której nie mógł wyjawić? Ile razy przełknął słowa, żeby tylko utrzymać wersję, która podtrzymywała twoją spokój? Zdajesz sobie sprawę, że kłamstwo nie było tylko jednorazowym aktem. To było całe życie ukształtowane wokół twojej ochrony. A teraz, wobec tego objawienia, co z tym zrobić? On nie prosił, aby nosić ten ciężar. Nie pragnął tej tajnej misji. Ale w pewnym momencie zrozumiał, że jeśli tego nie zrobi, zostaniesz dotknięty prawdami, które nie były jeszcze w tobie dojrzałe. I najbardziej zdumiewające jest to, że nie zawahał się. Zdecydował się zapłacić cenę bez świadków. Teraz rozumiesz, dlaczego niektóre rzeczy nigdy nie miały sensu. Przedłużone milczenie, wymijające odpowiedzi, nagłe zmiany tematu, unikające spojrzenia. To nie było zlekceważenie. To nie była słabość. To była strategia przetrwania, twojego przetrwania. I tutaj konflikt się pogłębia. Jak sobie radzić z kimś, kto skłamał, aby cię ratować? Jak zrównoważyć ból iluzji z wdzięcznością za opiekę? Dostrzegasz, że wewnątrz ciebie współistnieją dwa przeciwstawne uczucia. Jedna część ciebie chce krzyczeć, że zasługiwałeś na prawdę. Druga część uznaje, że gdybyś ją otrzymał, być może nie byłoby cię tutaj, aby teraz o tym myśleć. To spostrzeżenie zmienia wszystko, bo kłamstwo widziane z zewnątrz zawsze wydaje się zdradą, ale widziane z wewnątrz może być także aktem miłości i nie zawsze można odróżnić granice między jednym a drugim. On chodził po tej cienkiej linii, świadomy, że zostanie źle zrozumiany. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, co oznacza żyć z etykietą kłamcy, kiedy w rzeczywistości chronisz kogoś? Czy myślałeś o bólu noszenia niewidzialnego ciężaru, wiedząc, że nikt nie pochwali się twoim poświęceniem? To jest cisza, którą wybrał. To jest krzyż, który niósł w tajemnicy. A kiedy to dostrzegasz, zaczynasz przeglądać swoją własną historię. Zaczynasz się zastanawiać, ile razy osądziłeś niesprawiedliwie, ile razy skazałeś, nie wiedząc, że osądzałeś tego, kto w rzeczywistości był twoim strażnikiem. Serce otwiera się na nowe zrozumienie. Może ty również zrobiłeś to dla kogoś. Może w jakimś momencie zniekształciłeś prawdę, aby nie zranić, aby chronić, aby oszczędzić kogoś. A jeśli tak się stało, teraz rozumiesz cenę. Bo cena to nie tylko podtrzymywanie kłamstwa, to podtrzymywanie ciszy. Ta refleksja przenika przez twoją skórę i dotyka twoich kości, bo nie chodzi tylko o niego, chodzi o ciebie. Chodzi o to, jak całe życie było utkane z niewidzialnych nici sekretów, alternatywnych wersji, niepełnych historii. I nagle życie przestaje być tym, czym się wydawało. I oto najgłębsze objawienie. Prawda nigdy nie jest tylko zbiorem faktów. Prawda zawsze jest spotkaniem z odpowiednim czasem, a jeśli ten czas jest przyspieszony, przestaje być lekarstwem, a staje się trucizną. On zrozumiał to przed tobą.
Możesz nie zdawać sobie sprawy w tamtym czasie, ale z każdą kłamstwem, które podtrzymywał w jego sercu, była cicha modlitwa. Prośba, aby pewnego dnia zrozumiał. Nie po to, by go usprawiedliwić, ale by zobaczyć, co kryło się poza słowami. Być może to jest ten moment. Moment, w którym puzzle się układają. Moment, w którym w końcu zdajesz sobie sprawę, że nie zostałeś zdradzony, lecz zachowany. Że nie zostałeś oszukany, ale chroniony przed czymś, co mogło stać się nieodwracalnym w twojej duszy. A teraz, z tą świadomością, pojawia się nowy dylemat. Jak żyć od teraz? Jak sobie z nim radzić, wiedząc, że jego historia jest usiana tajemnicami? Jak patrzeć mu w oczy bez odczuwania bólu kłamstwa, a jednocześnie nie przestając dostrzegać poświęcenia? Ten dylemat to zaproszenie. Zaproszenie do dojrzewania. Aby zrozumieć, że nie wszystko w życiu jest czarne lub białe, nie każde kłamstwo to destrukcja, nie każda prawda to wyzwolenie. Są prawdy, które zniewalają, są kłamstwa, które chronią i tylko czas ujawnia, które jest które. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy prawda, której szukasz dziś, naprawdę jest w stanie cię uleczyć? A może jeszcze nie nadszedł na nią czas? To pytanie może niepokoić, ale może też wyzwolić. Ponieważ być może największa dojrzałość to nie odkrycie prawdy od razu, ale nauczenie się rozpoznawania jej czasu. I dokładnie to przeżywasz teraz. Szok uświadomienia sobie, że twoje życie było kierowane nie tylko przez twoje wybory, ale przez ciche wybory, które ktoś dokonał za ciebie. Nie chciał być bohaterem, nigdy nie szukał tej roli, ale w braku kogoś, kto mógłby cię chronić, on przejął tę funkcję. Być może go osądziłeś, być może oskarżyłeś, być może poczułeś gniew, ale w głębi duszy, jeśli dziś możesz oddychać z większą jasnością, to dlatego, że ktoś wybrał, by nosić ciężar ciemności za ciebie. Ten typ poświęcenia rzadko jest rozpoznawany, bo kiedy prawda się pojawia, towarzyszy jej szok, ból i uraza. Niewielu potrafi dostrzec ukryte piękno za kłamstwem. Niewielu ma odwagę przyznać, zostałem chroniony przez coś, w co nie chciałem uwierzyć. Czy przeszedłeś przez coś takiego? Czy odkryłeś, że ktoś, kto wydawał się być w błędzie, w rzeczywistości ochraniał twoje życie? Podziel się tym poniżej. To odkrycie nie dotyczy tylko jego, dotyczy samego życia, bo życie też kłamie. Życie ukrywa. Życie zniekształca. Ile razy myślałeś, że tracisz, gdy w rzeczywistości byłeś chroniony? Ile razy myślałeś, że to była odrzucenie, gdy to była ochrona? Ile razy krzyczałeś przeciwko ciszy, nie dostrzegając, że cisza była najbardziej pełną miłości odpowiedzią, jaką mogłeś otrzymać? Bez proszenia stał się odzwierciedleniem tej samej logiki życia. Kłamał, abyś mógł osiągnąć dojrzałość. Milczał, abyś mógł dojrzeć. Znosił oskarżenia, abyś mógł iść naprzód, nie załamując się. A teraz dostrzegasz, że również będziesz musiał podjąć podobne decyzje, bo przychodzi czas, kiedy wszyscy jesteśmy zobowiązani do ochrony kogoś I nie zawsze ta ochrona będzie rozpoznana jako miłość. Czasami będzie postrzegana jako zaniedbanie, jako kłamstwo, jako słabość. Ludzkie serce jest ograniczone w zrozumieniu złożoności opieki. I być może dlatego dopiero teraz dostrzegasz, jak wiele dla ciebie zrobiono. Odkrycie nie nastąpiło wcześniej, ponieważ nie byłbyś w stanie go znieść. Nie pojawiło się później, gdyż byłoby już za późno, aby dalej się ukrywało. Pojawiło się teraz, we właściwym czasie. W czasie, gdy możesz nie tylko poczuć ból kłamstwa, ale także rozpoznać wielkość poświęcenia. W tym momencie wszystko się zmienia. Patrzysz wstecz i widzisz, że wiele twoich krytyk traci sens. Wiele twoich skarg rozpuszcza się. Wiele twoich ran znajduje wyjaśnienie. Nie całkowite uzdrowienie, ale wyjaśnienie. A wyjaśnienie jest pierwszym krokiem do uzdrowienia. Zdajesz sobie więc sprawę, że całe twoje życie było chronione, nawet gdy wydawało się opuszczone, że twoje kroki były śledzone, nawet gdy wierzyłeś, że jesteś sam, że twoja historia była chroniona przez niewidzialny mur, nawet gdy myślałeś, że nikomu nie zależy. I w tej chwili rodzi się w tobie coś nowego. Nie tylko ból, nie tylko wdzięczność, ale odpowiedzialność. Odpowiedzialność za to, by dalej iść, rosnąć, stać się kimś, kto również może chronić. Bo teraz wiesz, co to znaczy. Teraz rozumiesz cenę. Teraz zdajesz sobie sprawę, że ochrona kogoś oznacza często zaakceptowanie bycia źle interpretowanym. To objawienie nie kończy się tutaj, bo to, co najgłębsze, dopiero nadejdzie. I czujesz to. Nie umysłem, ale ciałem. Jakby coś w tobie zaczęło się rozpuszczać. Powoli, cicho, jak mgła, która w końcu odsłania kontur gór. Nigdy nie widziałeś tej osoby jako strażnika. Wręcz przeciwnie. Przez długi czas być może nosiłeś w sobie żale, pytania, urazy. A teraz to nowe, niemal okrutne zrozumienie rozwala cię od środka. Bo zdajesz sobie sprawę, to nie chodziło o to, że ty nie rozumiałeś. Chodziło o to, że on nie mógł tego wytłumaczyć. Żył przez lata, jakby nie miał wyboru, jakby istniała tylko jedna droga – ukrywać, by chronić. A ty, nie zdając sobie sprawy, kroczyłeś ścieżką, na której dziury już były załatane, pułapki ukryte, bóle celowo opóźniane. Wszystko po to, byś zniósł ciężar życia we właściwym czasie. I właściwy czas nadszedł. Teraz czujesz uderzenie prawdy. Nie jako cios, ale jako przebudzenie. Świadomość nie niszczy, ona otwiera, ona rozszerza, ona odsłania złożoność tego, co wcześniej wydawało się zbyt proste. Zaczynasz sobie przypominać, jak wydawał się zbyt surowy, zbyt zimny, zbyt odległy. I teraz to dostrzegasz. To nie była twardość. To był strach przed ujawnieniem tego, co jeszcze nie mogło być ujawnione. Strach, że słowo wypowiedziane nie w porę zniszczyłoby to, co najbardziej chciał chronić, swój spokój. Wolał milczenie od oklasków. Wolał być źle zrozumiany, niż patrzeć, jak się załamujesz. Wybrał, by nosić ból niezrozumienia, zamiast zostawić cię, abyś radził sobie z prawdą zbyt surową dla twojego emocjonalnego wieku. I to, to zmienia wszystko, bo teraz rozumiesz, że ochrona nie zawsze jest zapakowana w czułość. Czasami przychodzi w przebraniu dystansu, zaniechania, przeciwieństwa, ale nadal to miłość. Ukryta miłość, tak, cicha miłość, tak, ale miłość. A ta miłość, teraz dostrzegalna, otwiera nową ranę. Ranę zrozumienia, że oceniłeś, że odsunąłeś, że stwardniałeś. I nie było to złośliwe. Ty po prostu nie wiedziałeś, po prostu nie widziałeś, ale teraz widzisz. A to widzenie, choć bolesne, jest również wyzwalające, bo cię przygotowuje, to cię zmienia. To zaczyna cię kształtować do czegoś, czego być może jeszcze nie potrafisz nazwać, ale co nadchodzi. Bo gdy już zrozumiesz, że byłeś chroniony przez kłamstwo, również zrozumiesz, że może pewnego dnia będziesz musiał zrobić to samo, że może ktoś, kogo kochasz, będzie musiał być chroniony przed prawdą i że ten ciężar spadnie na ciebie. Czy jesteś na to gotowy? Czy wytrzymałbyś bycie źle postrzeganym, żeby chronić? Czy odważyłbyś się milczeć, kiedy wszystko w tobie chce krzyczeć? Czy zniosłbyś bycie nazywanym kłamcą, manipulatorem, egoistą, tylko dlatego, że nie ujawniasz czegoś, co jeszcze nie może być powiedziane? Bo to jest dojrzałość, która teraz zaczyna się w tobie rodzić. Dojrzałość, która nie szuka oklasków, lecz wybiera chronić nawet bez uznania. I rozumiesz, jest taki moment, kiedy miłość przestaje być emocją i staje się decyzją. Decyzją o ochronie, nawet jeśli kosztuje to własny wizerunek. Decyzją o utrzymaniu ciszy, nawet jeśli wewnątrz wszystko chce się zawalić. Decyzja, by kochać, nie potrzebując być kochanym w zamian, przynajmniej na razie. To jest rodzaj miłości, którą On ci dał. I to jest rodzaj miłości, który teraz staje się możliwy w tobie. Bo jeśli zauważyłeś, coś już się zmieniło w twoim sercu. Już nie jesteś tą samą osobą, która zaczęła ten tekst. Zostałeś przepełniony percepcją, której nikt nie może ci odebrać. I ta percepcja zacznie zmieniać twój sposób patrzenia na innych. Może zaczniesz zauważać ciszę, która wcześniej wydawała się nieobecnością, spojrzenia, które wcześniej wydawały się obojętnością, kłamstwa, które teraz rozumiesz jako gesty ochronne. I powoli świat przestaje być polem bitwy i zaczyna wyglądać jak pole emocjonalnej wojny, gdzie każdy próbuje chronić kogoś, nie wiedząc jak, bo wszyscy na jakimś poziomie próbują utrzymać kogoś na nogach. Ty, on i może teraz ktoś, kogo kochasz, również kłamie dla ciebie. Zastanawiałeś się nad tym? Czy czułeś kiedyś, że coś się nie zgadza, ale to nie jest złośliwość? Czy czułeś kiedyś, że ktoś unika powiedzenia wszystkiego, nie dlatego, że chce coś ukryć, ale dlatego, że chce cię oszczędzić? Komentuj tutaj. Teraz rozumiem. To jest najtrudniejsza część dorosłego życia. Zauważanie, że miłość nie zawsze jest oczywista, nie zawsze jest czysta, Nie zawsze jest lekka. Czasami miłość jest brudna od milczenia, ciężka od wyborów, zraniona przez oskarżenia. Ale mimo to to jest miłość. Czy jesteś gotowy, by to poczuć? Czy jesteś gotowy, by porzucić fałszywe obrazy, które stworzyłeś na temat niektórych osób? Bo prawda jest taka, że nie zostałeś zdradzony, zostałeś chroniony. Nie zostałeś oszukany, zostałeś wsparty. I nie zostałeś porzucony, zostałeś ukryty za tarczą, która teraz zaczyna opadać. I ta tarcza, choć boli patrzeć, jak się rozpada, podtrzymywała cię do tej pory. Dlatego zanim oskarżysz, oddychaj. Zanim się skonfrontujesz, uznaj. Zanim zażądasz, zauważ. Ta percepcja jest rzadka i masz ją teraz. Czy wiesz, co to oznacza? Oznacza, że nadszedł czas. Czas dojrzeć. Przestań wymagać wyjaśnień wszystkiego i zacznij obserwować z większym współczuciem. Przestań szukać winnych i zacznij dostrzegać poświęcenia, bo teraz wszedłeś w nowy etap życia. Etap, w którym także będziesz tym, który chroni, który wspiera, który milczy, nawet bez zrozumienia. Ten tekst to nie tylko objawienie, to lustro. I w tym lustrze zaczynasz dostrzegać, że to, co oceniałeś jako kłamstwo, było największym aktem miłości, jaki mógł ci ofiarować. Nie dlatego, że był doskonały, ale dlatego, że kochał cię na swój sposób. I może to jest miłość najtrudniejsza do zauważenia i najcenniejsza ze wszystkich. Jeśli to poruszyło coś w tobie, następne wideo jeszcze bardziej zgłębi temat. Kliknij tutaj i kontynuuj tę podróż odkrywania niewidzialnego razem ze mną.